W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękuję Ci, że dziś rano znów dajesz mi czas, by zacząć od nowa. Dziękuję, że moje życie nie musi być perfekcyjne, żebyś mnie kochał. Dziękuję Ci za ciszę poranka, za oddech, za światło słońca i wszystko, co przypomina mi, że jestem w Twoich rękach. Dziękuję, że nawet gdy się gubię, Ty nie rezygnujesz ze mnie. Proszę Cię dzisiaj o łaskę wytrwałości. Ucz mnie iść do końca w tym, co dobre. Chcę być człowiekiem pokoju, nawet jeśli wokół będzie napięcie. Naucz mnie dzisiaj nie narzekać, ale szukać dobra. Pomóż mi dostrzegać Twoje działanie także tam, gdzie po ludzku nic nie widać. Piotr Chryzolog w jednym z kazań mówił: Człowieku, niechże miłosierdzie będzie Twoją naturą. Wtedy i Ty dostąpisz miłosierdzia tak, jak tego pragniesz, ile tylko pragniesz i tak szybko, jak tylko pragniesz. To działa jak lustro. Ile dobra daje, tyle wraca. Jeśli chcę, by Bóg szybko hojnie Ci przebaczał i pomagał, ja też mam być gotów przebaczać i pomagać innym. Miłosierdzie nie powinno być dla nas wyjątkiem, ale czymś naturalnym. Tylko wtedy naprawdę zbliżamy się do Boga, który sam jest źródłem miłosierdzia. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Królestwo niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w roli. Gdy człowiek go znajduje, ukrywa go znowu i z radością idzie, sprzedaje wszystko, co ma i kupuje tę rolę. Królestwo Boże to nie coś oczywistego, rzucającego się w oczy. To coś, co trzeba odkryć i kiedy już się odkryje, człowiek wie, że dla tej jednej rzeczy warto zostawić wszystko inne. Jezus zaprasza mnie dziś, bym szukał głębiej, nie zatrzymywał się na powierzchni. Może to, co najcenniejsze, już jest w moim życiu, tylko jeszcze tego nie zauważyłem? Proszę Cię, Panie, daj mi oczy, które dziś widzą Twój skarb. Panie Jezu, staję przed Tobą taki, jaki jestem. Przepraszam za moje grzechy, żałuję za nie. Proszę, przebacz mi. W Twoje imię przebaczam wszystkim, cokolwiek uczynili przeciwko mnie. Wyrzekam się szatana, złych duchów i ich dzieł. Oddaję się Tobie, Panie Jezu, całkowicie, teraz i na wieki.
Zapraszam Cię do mojego życia. Przyjmuję Cię jako mojego Pana, Boga i Odkupiciela. Uzdrów mnie, odmień mnie, wzmocnij na ciele, duszy i umyśle. Przybądź, Panie Jezu, osłoń mnie najdroższą krwią Twoją i napełnij swoim Duchem Świętym. Kocham Ciebie, Panie Jezu, dzięki Ci składam, pragnę podążać za Tobą każdego dnia w moim życiu. Potężna Niebios Królowo, Matko Boża i Matko nasza Fatimska, Tobie Bóg powierzył posłannictwo i władzę, abyś starła głowę szatana i osłaniała swoje ziemskie dzieci przed jego złowrogim wpływem. Ciebie Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus dał nam jako przedziwną pomoc i obronę. Ty zaś pełna Ducha Świętego uzdrawiasz nas lekarstwem pokuty i orężem modlitwy różańcowej. Umacniasz do walki z mocami ciemności. Prosimy Cię pokornie, rozkaż hufcom anielskim, aby ścigały złe duchy, stłumiły ich zuchwałość, a zwalczając je wszędzie, strąciły na dno piekła. Święci archaniołowie i aniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, bądź naszym ratunkiem. Święty Gabrielu Archaniele, słusznie nazwany Bożą mocą, ponieważ zostałeś wybrany do zwiastowania Maryi tajemnic wcielenia, w której Bóg Wszechmogący okazał moc swego ramienia. Sprawa, byśmy poznali skarby zamknięte w osobie Syna Bożego, bądź nam pośrednikiem u Niego, a tu na ziemi naszym przewodnikiem i opiekunem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.